Hola!
Hola, bienvenidos en Valencia. Witamy w Walencji. To jest w ogóle super miasto. Ja kocham Walencję, ale to jest super łatwe miasto do podróżowania. Wyobraźcie sobie, że wychodzicie z lotniska, na lotnisku macie metro, wsiadacie w to metro, parę minut i jesteście w centrum.
I za chwilę zobaczycie właśnie, jak to zrobić, ile kosztuje. Także lecimy początek naszej kolejnej wizyty w Walencji, dokładnie po roku. Zapraszamy.
Hola, yo necesito dos billetes para el centro. Vale, 5 euros. Con tarjeta, por favor.
Sytuacja wygląda tak, że wylądowaliśmy 18:45, jest 19:01, mamy odebrany, rejestrowany bagaż, naładowaną kartę na metro i właśnie pakujemy się do pociągu, więc naprawdę ekspres. 45 minut od wylądowania samolotu i 3 godziny od startu w Krakowie. Jesteśmy w samym centrum Walencji, dokładnie w tym samym miejscu, w którym zaczynaliśmy nagrywanie rok temu.
Zapraszamy do obejrzenia pierwszego filmu, w którym bardzo dużo pokazujemy Walencji, no bo ten filmik będzie raczej z okolic Walencji, chociaż pewnie trochę Walencji też się tutaj przypląta.
Dokładnie tak. Lecimy ogarnąć pokój, no i ruszymy napić się oczywiście najlepszego na świecie soku pomarańczowego.
Nigdzie na świecie pomarańcze i sok z pomarańczy nie smakuje tak jak tutaj.
Tak, a my mamy już sporo porównania z wielu krajów, z wielu miejsc. Dobra, lecimy ogarnąć pokój, a potem pokazujemy dalsze rzeczy.
Słuchajcie, ponad 3 godziny i lądujemy naprawdę w zupełnie innym świecie. Ja tutaj od razu czuję się inaczej, czuję się lepiej. Wprawdzie lądowaliśmy wieczorem, więc nie ma słońca, ale nawet ta temperatura jest tutaj inaczej odczuwalna. Ludzie są jacyś tacy bardziej uśmiechnięci. No i oczywiście pierwsze co, no to sok z walencjańskich pomarańczy, no bo co innego. Tak można żyć. A przed Wami miejsce z najbardziej odjechanymi drinkami chyba w całej Walencji, bar La Maison Lupin i Sherlock Holmes, a w nim rum, pulpa mango pikantna, zwykła pulpa mango i ale, a u mnie królowa Elżbieta. Drink nazywa się Królowa Elżbieta, God Save the Queen, ale no niestety królowa już nie żyje, ale drink został. I różne wariacje na temat ginu, a cenowo po 12 euro drineczki, więc ceny bym powiedziała takie standardowe jak na Walencję.
Bon dia, moi drodzy, jest trochę po 8 rano. Już przyszliśmy z naszego apartamentu przy placu ratuszowym, no, za stację północną, bo idziemy po samochód, ale wcześniej na śniadanko wybieramy taką śniadaniownię, pan, jak to się mówi po hiszpańsku?
Paneria, czyli po prostu pieka.
Panerii, dobra.
No, pan to jest chleb, czyli po prostu taka...
Dom chleba.
<laughs>
<laughs> Idziemy na bocadillos, na soczek, no i idziemy po samochód, także zaraz się widzimy w środku. Pierwsze walencjańskie śniadanko i oczywiście typowe, klasyczne hiszpańskie bocadillo, czyli takie kanapeczki podgrzewane z serem i oczywiście no z jamón serrano, oczywiście no z szynką ze świń iberyjskich. A taka kanapeczka 4,95. Kasia ma coś takiego, pozwoli, że podniosę, pokażę. Ty masz, Kasia ma dla odmiany ser i kurczak plus jakieś warzywka, ta sama cena. Plus oczywiście walencjański sok pomarańczowy, który jest po prostu czymś genialnym. No jest taka eksplozja kwasowości i słodkości. Rewelacja. Plus kawa cappuccino dla Kasi. Całość kosztowała 17 euro. Więc szybko się posilimy i lecimy po samochód. No i czas ruszyć w drogę. Okej, autko odebrane. Mamy zamówionego Volkswagena T-Crossa. Bałem się, że będzie tak czasem w wypożyczalniach jest, że samochód inny w tej samej klasie i często tutaj dają te chińskie badziewia MG, kupioną brytyjską markę. Na szczęście mamy dobry europejski samochodzik, także ruszamy w drogę. Jedziemy. Za pół godziny będziemy w pierwszym odwiedzanym dzisiaj miasteczku.
Pół godziny od centrum Walencji mamy nasz pierwszy przystanek. Miasteczko Godelleta, naprawdę bardzo, bardzo malutkie. No, w zasadzie ono to jeszcze śpi, chociaż nie wiem, czy tutaj jest w ogóle jakikolwiek ruch. Zatrzymaliśmy się, bo i tak, i tak mamy po drodze. Jedziemy teraz do Buñol, tam gdzie jest słynna Tomatina, czyli bitwa na pomidory. A w samej Godellecie za dużo nie ma może do roboty. Jest kościół świętego Pawła Apostoła. Jeśli ktoś jest fanem kościołów, to można zobaczyć, neoklasycystyczny z początku XIX wieku. I wieża, która jest jeszcze z czasów muzułmańskich. Została wybudowana tutaj jako wieża obronna na przełomie XII i XIII wieku. No i takie wąskie uliczki w zasadzie specjalnie to chyba nie ma tutaj po co przyjechać, no ale po drodze no to się zatrzymaliśmy. No tak. 10 rano, małe miasteczko w Hiszpanii, pół godziny od Walencji i w kawiarniach jest pełno. Obok nas siedzą starsze panie, które już nie zmieściły się do środka, bo w środku jest full. Ludzie przychodzą tu na kawę, a i nie tylko, bo o 10 zdarzały się też takie stoliki, gdzie kończyli wino.
Ale słuchajcie, kawa kosztuje tutaj 1,5 euro, więc to nie są takie koszty jak u nas w Polsce, że idziesz do kawiarni i płacisz 15 czy 20 zł za kawę na ten moment. I ta kultura wychodzenia na kawę, wychodzenia wieczorem do knajp jest tak silna. Hiszpanie muszą wychodzić, muszą wychodzić, muszą spotykać się w pubach, barach, jeść tapasy, pić kawę, pić piwo ze znajomymi, pić wino i gadać. Cały czas gadać, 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 gadać. Nie to co my, że my wychodzimy tak naprawdę tylko w weekend albo od święta spotykamy się z rodziną czy ze znajomymi w kawiarniach. Często też w domach. Tutaj wychodzi się cały czas na miasto. No i efekt jest taki, jaki jest, że te ceny też są po prostu niższe. Andrzej Bursa pisał, że ma w dupie małe miasteczka. Ja nie mam, zwłaszcza jeśli są to miasteczka hiszpańskie, bo mają naprawdę taki przeuroczy klimat. W każdym miasteczku oczywiście w Hiszpanii musi znaleźć się kościół. Tutaj, gdzie jesteśmy teraz, Turís, jest fajna taka promenada wysadzana palmami, no i oczywiście duży kościół. Można byłoby powiedzieć, że nawet dość za duży, biorąc pod uwagę to, że miasteczko jest bardzo malutkie. No ale Hiszpania jest też bardzo katolicka i w każdym małym miasteczku znajdziecie kościół. Z jednej strony oni są bardzo postępowi, byli jednym z pierwszych krajów w Europie, który na przykład zalegalizował małżeństwa par nieheteroseksualnych. Z drugiej strony ta kultura, religijność katolicka jakby ciągle jest bardzo, bardzo silna, bardzo dużo osób chodzi do kościoła, chociaż w ostatnich latach znacznie spada na przykład zawieranie związków małżeńskich w kościele. Młodzi ludzie, podobnie jak u nas, też odchodzą od tego kościoła, ale całkiem nieźle się tutaj jeszcze ten kościół trzyma.
Dawno w Albanii nie byliśmy, zatęskniłem troszkę za tą Albanią. Nareszcie jakiś offroad.
Michał zatęsknił za albańskim offroadem, więc zdecydowaliśmy, że pojedziemy na pobliskie wzgórze koło miasteczka Turís, El Castellet, gdzie jest arabska wieża warowna. No i słuchajcie, jadąc tutaj od razu widać inne krajobrazy. To są tereny mocno rolnicze. Jest sporo sadów z pomarańczami, gajów oliwnych i plantacji winorośli, bo właśnie te tereny słyną z bardzo dobrego wina. Będziemy próbować wieczorem, to okaże się, czy faktycznie takie dobre. A teraz dojechaliśmy na parking, to za dużo powiedziane. Miejsce, gdzie można zostawić samochód i śmigamy na górę jeszcze chyba koło kilometra. Całkiem miły i sympatyczny spacerek z pięknymi widokami. Takich wież jak ta strażniczych arabskich jest tutaj na tych terenach całkiem sporo. Można powiedzieć, że w zasadzie każde takie miasteczko ma swoją wieżę. No bo właśnie były one budowane po to, żeby nadzorować te okoliczne tereny. Budowane na wzgórza, skąd wszystko widać, więc ewentualne niebezpieczeństwo bardzo szybko mogło zostać dostrzeżone. A teraz no mamy tutaj takie pozostałości, ale widoki stąd są naprawdę ciekawe, zwłaszcza na to miasteczko Turís, które jest około 2 km stąd. Turís to niby małe miasteczko, ale jest to miasteczko festiwali. Tutaj co chwilę coś świętują. Najlepszym dowodem na to jest chociażby Las Fallas, czyli święto ognia. Takie najbardziej znane i najhuczniej obchodzone oczywiście w Walencji w marcu.
w okolicach Dnia Świętego Józefa, czyli 19 marca, natomiast tutaj w Turís odbywa się ono tydzień później. Więc jeśli nie załapiecie się na Las Fallas w Walencji, to tydzień później możecie przylecieć tutaj. Kolejne miasteczko na naszej drodze, Alborache. Te miasteczka są w ogóle oddalone od siebie zaledwie kilka kilometrów, więc to jest dosłownie parę minut samochodem. I rozpoczynamy taki spacer ścieżką miejską, która jest właśnie tutaj wytyczona, od placu Salvadora Martineza, gdzie jest fontanna lisów, która nawiązuje do przydomku mieszkańców właśnie miasteczka Alborache. Miejska trasa w Alborache może nie powala, dosłownie żeby obejść to miasteczko potrzebujecie zaledwie kilku minut. Jest tutaj kilka urokliwych uliczek, murali, fontan, ale czymś, co podobno warto zobaczyć tutaj, to jeśli będziecie w niedzielę, to przejdźcie się na tradycyjny targ, gdzie sprzedawane są takie charakterystyczne dla tego regionu kiełbaski, więc warto sobie przyjść i skosztować tego przysmaczku. Tereny Alborache to można powiedzieć tak sielsko, wiejsko, anielsko było do październikowej powodzi, bo taka mała rzeczka Buñol wylała i spowodowała naprawdę ogromne straty, pozrywała mosty. Zresztą tutaj w tych okolicach jest taki szlak młyński, dawnych młynów, które służyły właśnie do mielenia zbóż i produkcji papieru. Natomiast na ten moment właśnie ze względu na te zerwane mosty jest on zamknięty, a te punkty widokowe no, nie pokazują zbyt atrakcyjnego krajobrazu teraz. Można powiedzieć, że naprawdę mnóstwo ziemi jest zabrane. Czasami widać jeszcze powyrywane skarpy, pełno śmieci po tej powodzi, no bo to jest naprawdę bardzo, bardzo świeża sprawa, zaledwie kilka miesięcy temu, która naprawdę była tragiczna w swoich skutkach, bo zginęło ponad 250 osób. No to sami możecie sobie wyobrazić, jak wielka była skala tej tragedii. Człowiek w Walencji głównie składa się z pomarańczy i soku pomarańczowego. Kolejny przystanek Yatova i sok pomarańczowy. Pan poszedł do sklepu po pomarańcze, jak chciałam naturalny sok, kupił pomarańcze, wycisnął, no i mamy sok i kosztuje 2 euro, a nie jak w Walencji 3. W takich miasteczkach czas zatrzymał się w miejscu. Jesteśmy tylko 30 minut od Walencji, trzeciego największego miasta w Hiszpanii, a tutaj czas płynie zdecydowanie inaczej. W kawiarniach czy barach przesiadują hiszpańscy emeryci. Ludzie są w ogóle super mili. Angielskiego raczej nie uświadczysz, ale naprawdę są bardzo, bardzo pomocni i sympatyczni.
Cuevas de las Palomas to ogromna jaskinia utworzona przez podziemne rzeki, wody deszczowe, ale też przepiękny, ogromny, imponujący wodospad na rzece Barranco de Juanes. Ma około 20 metrów wysokości i u swojego spodu tworzy przepiękne oczko wodne z krystalicznie czystą wodą. Zresztą jakby się poszło wzdłuż tej rzeki w kierunku rzeki Buñol na trekking, to można znaleźć kolejne oczka wodne i jaskinie. Bardzo przyjemny teren, tym bardziej, że tuż obok jest kemping, gdzie można znaleźć toalety, stoły piknikowe, ujęcia wody pitnej. Fajne miejsce, żeby spędzić sporo czasu.
Z Jatowej chcemy pojechać do miasta Buñol. No ale po tych październikowych powodziach jest zerwany most pomiędzy tymi miejscowościami, które są od siebie rzut beretem. I nawigacja nas chciała poprowadzić z powrotem do Walencji na autostradę. No i nam pokazało trasę 40 minut. Ale no Kasia, korzystając ze swojej umiejętności hiszpańskiego, no zapytała, upewniliśmy się na stacji benzynowej, że faktycznie da się tędy przejechać, bo widzieliśmy, że w tym kierunku tego mostu jadą samochody. No i faktycznie jest zrobiony most tymczasowy, który zaraz wam pokażemy, bo już do niego się zbliżamy. I trasa zamiast 40 minut zajmuje dokładnie 5 minut i mamy 2,1 km do celu. Ależ kurde, to musiał być rozpiździel. Nawet nie most jest zerwany, tylko droga prowadząca do mostu. Okej, dotarliśmy do Buñol. Pokręciliśmy troszeczkę po Buñol, szukaliśmy Centrum Informacji Turystycznej, ale nie znaleźliśmy. W sensie znaleźliśmy jedno, ale było zamknięte. Teraz tam się znajduje komisariat policji. Zapytaliśmy policji, gdzie jest aktualnie Centrum Informacji Turystycznej. Wklepali nam w nawigację. Wyjechaliśmy gdzieś cholera wie gdzie. Jakieś tereny przemysłowe. Nic tam nie ma takiego, no więc olewamy temat. Jest już godzina 14:50, więc od porannego śniadania o wpół do ósmej troszkę już zgłodnieliśmy. Wybieramy restaurację, która nazywa się Tomatina. I jest tutaj menu al dia, czyli mamy pierwsze danie, drugie danie i napój w jednej cenie. W sumie nawet nie wiem jakiej, bo nie ma tutaj menu żadnego wydrukowanego, ale wcześniej to było mniej więcej w cenach 10 euro w Walencji takie menu al dia. I tak, jest do wyboru, macie 4 dania na pierwsze danie i 4 pozycje na drugie danie. Czyli pierwsze, my sobie wybraliśmy Kasia zupę. To jest jakaś tutaj lokalna zupa, taki gęsty bulion zagęszczony jajkiem, z szarpanym kurczakiem. Ona tak nawet jakby na jakiejś kaszy była gotowana, bo taki jest smak. Bardzo, bardzo, bardzo intensywna, mięsna, ale smaczna, z tym jajkiem. Fajnie, no myślę, że Kasia troszeczkę podje. Natomiast ja wziąłem sałatkę, no z czym? Z pomarańczą, pomarańczą walencjańską. Więc mamy sałatkę, mamy tutaj zieleninę, mamy pomarańcze, mamy cebulę i mamy kozi ser. Więc połączenie cebuli z pomarańczą. Przyznam się, że wcześniej nie próbowałem. Znaczy, próbowałem zaraz, nim zaczęliśmy nagrywać, bo chciałem wiedzieć, o czym mówię. Jest zajebiste, ale zrobię to jeszcze raz. I to jest życie. Słodycz i kwaskowatość pomarańczy plus cebula. Do tego jeszcze smak koziego sera. No to jest po prostu małmazja. Małmazja, no.
Wcinamy to, czekamy na drugie danie. Pokażę wam, co wzięliśmy na drugie danie. I wtedy się dowiemy jeszcze, ile to na pewno kosztuje. Przyszły nasze drugie dania. Na pierwszy ogień idzie talerz Kasi, nie wiem, czy widać. Kasia ma rybkę, frytki. To jest miruna. Także raz, dwa tutaj jej ukradnę kawałeczek do spróbowania. Jest zrobiona na grillu. No spoko. Ryba jak ryba. Fajna cytrynka, jest tutaj pietruszka zmielona. Spoko, bardzo fajnie. A ja mam tutaj w ogóle specjał. Jak się okazało spoza karty, bo zagadaliśmy pana, że ja chcę spróbować coś tradycyjnego tutaj z tych regionów. I przygotowali mi tutaj kiełbaski, które się nazywają longariza po walencjańsku. Takie małe kiełbaski w sosie takim gęstym, pomidorowym, ciężkim dosyć. No więc wrzucamy na róż do spróbowania. Ciekawe. Nie wiem, nie potrafię tego porównać do jakiegoś produktu znanego w Polsce. Bardzo delikatnie pikantne. Takie troszkę gorzkawe. Fajne. Ten sos jeszcze zobaczymy. Taki naprawdę gęsty. Sos pomidory, ale bardzo, bardzo gęsty. No i fryteczki. No super. Najpierw sałatkę z pomarańczą, z cebulą. I teraz jeszcze przygotowane miejscowe danie. No petarda.
O deserze powiem ja, bo Michał się nie zna na słodyczach i generalnie nie je słodyczy za dużo. W związku z tym wziął sobie najmniej słodki deser, czyli coś w rodzaju panna cotty z miodem i orzechami. A ja wybrałam profiterole, czyli takie kulki oblane gorącą czekoladą. Takie parzone one są, te ciastka w zasadzie. Dobre. Dobre, dobre. Om nom nom.
Trzydaniowy posiłek plus butelka wody i lampka wina 26 euro. Więc naprawdę super. 100 zł z groszami za trzydaniowy obiad dla dwóch osób. No to bardzo fajnie. Pojedliśmy fajnie. Lecimy na zamek.
Jeśli chodzi o zamek, to początki datowane są na XI wiek i był budowany jako forteca obronna na granicy między Królestwem Walencji a Królestwem Kastylii La Manchy. Na dzień dzisiejszy nawet nie jest on biletowany, po prostu można sobie wejść, zobaczyć te ruiny. No i tak jak mówię, miasto jest kompletnie Opustoszałe. Buñol słynie przede wszystkim z La Tomatiny. To jest dość ciekawe zestawienie z tym, jak tu jest w sierpniu, a jak tu jest w styczniu, bo ja mam wrażenie, że dzisiaj jesteśmy tutaj jedynymi turystami. Mieszkańcy są w ogóle bardzo mili. Ja z moją nikłą znajomością hiszpańskiego, bo w zasadzie uczyłam się sama, z Duolingo dopiero od niedawna mam lekcję. Cały czas ktoś nas zagaduje, pomaga, naprawdę są super mili, super sympatyczni, a w sierpniu przyjeżdżają tutaj setki, o ile nie tysiące turystów po to, żeby bić się pomidorami. Co ciekawe, bitwa trwa zaledwie godzinę i w ciągu tej godziny zużywa się 100 tysięcy kilogramów specjalnie wyhodowanych do tego pomidorów. 100 tysięcy kilogramów w godzinę przy cenach z Lidla aktualnych to jest 1,5 miliona złotych. Kupę hajsu po to, żeby się naparzać pomidorami. Oczywiście zabezpieczają tutaj swoje budynki, żeby one nie były jakoś tak bardzo brudne, ale i tak nic to za wiele nie daje. Potem jest wielkie czyszczenie miasta. Ten sok z pomidorów podobno działa jak detergent, więc po tym wszystkim miasto jest jeszcze bardziej czyste. Mają tutaj nawet swoje muzeum La Tomatiny, no bo generalnie szczycą się tym bardzo, a tradycja nie jest jakaś bardzo stara, bo ona jest jakoś z początków XX wieku, no i powstała w zasadzie przez przypadek podczas jednego ze świąt patrona miasta. Jacyś nastolatkowie zaczęli się obrzucać pomidorami z pobliskiego warzywniaka. No i tak to weszło w tą tradycję, że co roku zaczęli to powtarzać, aż w końcu władze miasta uznały to za takie oficjalne święto miasta i oficjalną tradycję miasta. Chcieliśmy pojechać na punkt widokowy na miasto Buñol, no ale nie możemy tam dojechać, bo nie ma mostu, który został zerwany po ostatniej powodzi. I jak popatrzymy, co jest na dole, to jest po prostu taki maleńki strumyczek, a na jakim poziomie jest ten most, no to ja naprawdę sobie nie wyobrażam. To jest chyba z 20 metrów. Jak potężny musiał być tutaj ten żywioł. Masakra, masakra, naprawdę. Nad Buñol nie góruje zamek, jak to zazwyczaj bywa w tego typu miastach, a góruje stadion, a w zasadzie boisko piłkarskie, bo stadion to chyba za dużo powiedziane, ale oczywiście Hiszpania żyje piłką nożną, godzina 17, dzieciaki zaczynają trening, a notabene jak czekaliśmy zanim otworzą, żeby sobie tutaj zerknąć, bo to dosłownie było kilka minut, naprzeciwko jest pub, gdzie weszliśmy sobie na lampkę wina i kolę, za którą za te dwie rzeczy zapłaciliśmy 3,30 euro. No to są normalne ceny, nie to co w Polsce, nie? A jak tu jest zimno, przecież mi ręce zamarzają. Mi się świetnie bawi nagrywając to, natomiast plusem tego domu jest to, że ma 3 sypialnie. Jeśli chodzi o słoneczną Hiszpanię, to nie jest zawsze tak kolorowo.
No to idziemy do swojego zamku.